Jak ja wyglądam, co ludzie powiedzą. Boże. A jak wyglądasz na co dzień? Coś jest piękny, jesteś gładki, jesteś uchuchany, udmuchany, odpicowany, wypudrowany, wyperfumowany, w drogie ubrania ubrany. Pięknym samochodem przyjechałeś i co z tego? Co z tego, że ty to wszystko masz? Jeżeli tak naprawdę nie masz nic. Masz wszystko, co materialne, ale nie masz niczego, co jest uczuciowe. Za każdym razem musisz pięknie wyglądać, bo kamera się włączyła i błyskają flesze. Musisz być piękny, musisz być gładki, musisz być przystojny, elegancki, zadbany, nie wiadomo jaki. Bądź sobie, masz pełne prawo. To twoje życie. Ale czy tak ma wyglądać życie? Czy to ma być życie na pokaz? Czy ty masz wyglądać tak, bo co? Bo ludzie tego chcą. A kiedy zrobisz coś dla siebie? Kiedy wstaniesz rano rozczochrany, zapomnisz użyć pudra? Kiedy wstając rano zapomnisz ubrać piękne skarpety, a ubierzesz takie z dziurą? Poczujesz się swojsko, poczujesz się po prostu sobą. Poczujesz, że zaczynasz żyć. I tego życzę każdemu, bo życie na pokaz to jest tam, gdzie jest błysk fleszy, tam, gdzie są kamery, tam, gdzie jest zbliżenie, stop, poprawa, źle stałeś, musisz się odsunąć, stop, ej, czekaj, bo źle, cień padł, tutaj za bardzo ci widać krwinkę, a tutaj za bardzo wystaje ci coś z kołnierzyka. Sorry, ale życie nie jest takie, jak pokazują nam w telewizji. Życie wygląda zupełnie inaczej. Życie każdego człowieka, który występuje przed kamerą, który jest piękny, uchuchany, udmuchany i upudrowany, to życie, na które sobie zapracował. Jeżeli jemu podoba się ten świat, w którym nie może być sobą, a musi robić wszystko pod dyktando, bo inaczej utraci stanowisko pracy, to jest jego wolny wybór. Ja będę żyć jak żyję. Ja będę naturalny, ja będę taki, o właśnie jaki chcę być. O właśnie taki będę. I taki mam być. Nie potrafię być taki, jak ktoś chce, żebym był. I tego życzę każdemu. Dlatego, że to, jacy jesteśmy, określa nasze wnętrze, a nie to, jacy jesteśmy na zewnątrz. I kiedy ktoś mi pisze, sorry baco, ale dzisiaj przesadziłeś, wyglądasz strasznie, ja bym w życiu się tak nie pokazał, to jest twoja sprawa, sam się ograniczasz. Jeżeli chcesz pokazywać wszystko, co piękne, a obawiasz się pokazywać naturalność, czyli to, co jest najpiękniejsze, no to twoja sprawa. Pozwól, że ja będę żyć tak, jak chcę żyć i tak będę żyć. Bo tak chcę żyć. I to jest najważniejsze. To mnie napędza do tego, żeby być szczęśliwym i spełnionym człowiekiem, a nie konto wypchane sianem, złote zegarki z Rolexa, perfumy Gucci, bluzy Srucci i nie wiadomo co jeszcze. Okej, miej sobie tą markową odzież. Też ją czasem kupuję. Ale nie kupuję jej po to, żeby zaspokoić swojego. Tylko dlatego, że akurat podoba mi się ten fason, a w innym kroju tego nie mogę kupić. Ale nosząc tą bluzę, czy nosząc tę markową odzież, nie chodzę z głową do góry dumny jak paw i patrzę na wszystkich innych, bo ich na to nie stać.
To nie tędy droga do szczęścia i nie tędy droga do zadowolenia. Życzę Wam wszystkim pięknego, miłego, fantastycznego i pełnego wrażeń dnia. Bądźmy sobą i tego się trzymajmy, a osiągniemy w życiu naprawdę wiele, bo żeby coś osiągnąć, trzeba pozytywnie myśleć i dążyć do tego, żeby to osiągnąć. I to musi być z czystego i szczerego serduszka, a nie na pokaz. Bo wszystko, co na pokaz, dziś jest piękne, a później sypie się jak domek z kart. Po prostu ktoś podejdzie, pff, dmuchnie i wszystko znika. Zapraszam do mnie na fanpage, na TikToka, ubacynacacy, na Instagrama, ubacynacacy, na YouTube, ubacynacacy, a na Facebooku, wiadomo, Cyprysek Góralska Zdrowa Żywność. Bądź sobą, bądź sobą. Nikt za ciebie życia nie przeżyje. Trzymaj się, cześć.